Cedr Słoneczny 67. Gibran Khalil Gibran. To nie ubranie, lecz serce sycone głodem i pragnieniem. Agnieszka Syska. Czy nie jest czułość najwyższą bramą miasta? Spośród bram, murów, bram, wód, murów z wód.
Tam jsem byl včera, ale to byla tma.
Czy nie jest bliska tej najwyższej prorokini miasta brama złota Jerozolimy, Gdańska, pod wyżynami, pod nizinami niebieskimi miasta? Pośród bram, murów, wód, murów z wód, jak biały piaskowiec, jak czerwona cegła, czy nie jest najwyższą z piękna, moim ubraniem, moim wieczorem, moją skórą, jej własnymi rękami, które mnie z niej zdejmują jak ubranie wieczór, wschód jak złoto. Ta brama wypatrzyła mnie, zanim przybył mój statek, jak ubranie wieczór.